Będziemy dzisiaj testować napoje japońskie, nie?
Ja, japońskie.
Japońskie.
<laughs> Ja mam jabłko.
Ja mam jogurtowe. Jabłko.
Tak.
Ja nie wiem, jak się to otwiera. Znaczy wiem, że tam jakąś kulkę trzeba wrzucić do środka, ale co ta kulka ma robić, to nie wiem.
Ja właściwie też nie.
Gazować?
Może gaz ma dodać, nie?
Au. To jest ta kulka?
Aha, ma trzeba ścisnąć tak mocno?
To nie, to...
Czytasz instrukcję? Padło.
Czy, czy tam rysunek?
To mam... Ojejku.
Nie.
To chyba trzeba strasznie dużo siły użyć. To chyba musi być tak. Że tak. Tak.
No ale jak? No przecież to nie wchodzi tu w ogóle. Co <laughs> złamiesz? To nie jest to.
<laughs> No a to jak? No ja tu...
A nie mogę palcem? A może to się wyciąga jakoś?
Bo ona może miała inny model.
Ej, patrz, patrz. To się chyba wyciąga. O! O! Ty mam wbić?
Aha.
Kurde, a czemu to tak ciężko?
To się zawsze...
O Jezus!
No rzeczywiście.
Jak ty to zrobiłaś?
Weź to na twardym.
O! O! A to rzeczywiście gazuje. A patrz, a to nie wpada dalej.
A to się nie da odkręcić? To ja mam pić... Jak mam to pić, tak?
To nie z tego? To ta kulka to ona się roztapia? I co?
Czy każda cząsteczka cukru przelatuje <laughs> przez moje ciało? Takie.
Słodkie, nie?
Bardzo. Jak taki trzysta razy bardziej słodszy sok jabłkowy. A ty co z tym paluszkiem tak? No to takie mdłe trochę.
Te takie chemiczne.
No strasznie chemiczne.
No to ta kulka to ona w ogóle tam nie wpada.
Ona się tu buja, ta kulka.
No to co ona będzie? To ona teraz nic nie robi.
No to po prostu masz fan, że masz kulkę w środku.
Pewnie ta kulka tak naprawdę nic nie robi.
A, a może po prostu ona nie istnieje, to jest taka iluzja. <laughs> Dobra, pokażę to.
Które ci bardziej smakuje?
Apple.
Apple.
W ogóle chciałam tu, czekaj, przeczytać, co pisze ingredients. Sugar mix high, high fructose.
No.
<laughs> Wysoki cukier.
No właśnie.
To się co, tak się trzyma?
Brakowało. <laughs> Właśnie nie wiem, po co to niby.
Nie do końca rozumiem ten design. No nie chyć tego tak.
Co to? Wsadziłam sobie palca tu, gdzie piję. No nie. Do czego służą te dziury?
Ogólnie, jako doświadczenie to fajne, ale nie piłam tego.
Najfajniejsze było chyba otwieranie tej butelki, bo myślałam, że serio będzie wow, szał.
No tak. Ja myślałam, że wybuchnie.
Tak to...
Wybuchowo.
Mm. Nie można normalnie zagazować tego i tyle. A nie, kulkę trzeba wbijać.
No nie? Co no? A, nie leci mi woda.
A to rzeczywiście... Ej, ona wpadła. Wpadła mi kulka.
A mi nie leci woda. Kulka mi zatkała.
A mi też! Ja myślałam, że ona wpadła na dół.
No tu jest, nie?
A to mi też zatkało.
U góry patrz, o, przechyliła się.
No.
No właśnie na dół. O, nie zmieści.
Ale nie mogę pić.
To sobie prawie weszło. A co ty chciałaś zrobić?
No, chciałam pić ją do środka. A kulkę? No. Co? A co?
Ja to też sam.
Ja zawsze zrobiłam sobie pełno tej wody, to nie mogę tego przełknąć przez ciebie. Ale to się spłakałam.
Podsumowując, co byś chciała podsumować?
Słuchaj, że, że jednak był lekki wybuch. Cieszę się bardzo, bo tego czasem brakuje. Smak.
Mm. Chemia.
Chemia, straszna chemia, no.
Chemia. Bardzo słodkie takie. Czy bym to kupiła? Nie. Nie, nawet bym nie chciała innego smaku już spróbować.
Nie, ja też nie. A to prawda, no. Dobra, dzięki. To było ekscytujące.
Chcesz wypić moje?
Dziękuję.